<clears throat> Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewien człowiek zbliżył się do Jezusa i padając przed nim na kolana prosił: Panie, zlituj się nad moim synem. Jest epileptykiem i bardzo cierpi, bo często wpada w ogień, a często w wodę. Przyprowadziłem go do twoich uczniów, lecz nie mogli go uzdrowić. Na to Jezus odrzekł: O plemię niewierne i przewrotne, jak długo jeszcze mam być z wami? Jak długo mam was znosić? Przyprowadźcie mi go tutaj. Jezus rozkazał mu surowo i zły duch go opuścił. Od owej pory chłopiec uzyskał zdrowie. Wtedy uczniowie podeszli do Jezusa i na osobności zapytali, dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić. On zaś im rzekł: z powodu małej wiary waszej, bo zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarko gorczycy, powiecie tej górze: przesuń się stąd tam, a przesunie się. I nic nie będzie dla was niemożliwego. Oto słowo Pańskie.
Dlaczego uczniowie nie mogli wypędzić tego złego ducha? Dlatego, że chyba za bardzo uwierzyli, że skoro są uczniami Pana Jezusa, to mają już taką moc w sobie, że cały świat musi być podporządkowany. Można by to powiedzieć tak trochę nawiązując do współczesnej takiej dyskusji o różnych nadużyciach w Kościele także, to jednym z nadużyć jest nadużycie władzy duchowej, nadużycie argumentu Pana Boga. Czyli wtedy, kiedy ten ktoś, kto rzeczywiście zostaje obdarowany jakimś charyzmatem, zaczyna wierzyć, że ma jakąś szczególną władzę, która gdzieś tam podskórnie tak naprawdę leczy własne kompleksy i własne gdzieś tam niedowartościowanie, a nie jest wyrazem współczucia wobec człowieka, który potrzebuje jakiejś pomocy, tej duchowej, gdzie ta pomoc duchowa ma być ukierunkowana na jakąś konkretną biedę, a nie na tego, który tą władzą szafuje. I moment wiary, tak? To znaczy, że Jezus wychowuje uczniów do wiary, a oni w tej nauce czegoś tutaj nie usłyszeli i akcentują to, że są przy Jezusie, czyli że są ważni.
I oczywiście są ważni, jak każdy z nas, ale ważny jestem dlatego, że jestem dzieckiem Pana Boga, że jestem kochany, a nie dlatego, że mam jakąś władzę, że mam jakiś charyzmat, że jestem teraz rodzicem, to mogę wszystko wobec dzieci, jestem księdzem, jestem spowiednikiem, to więcej mogę wobec innych osób i mogę budować jakąś presję wobec tego człowieka. Jezus czyni cuda dlatego, że jest wpatrzony w Ojca. W Ewangelii Jana mamy sformułowanie: działam dlatego, że widzę Ojca działającego. To Jezus jest tym wierzącym, który dlatego może uzdrawiać, dlatego, że jest wpatrzony w Ojca. Jezus nie jest uzdrowicielem, który szafuje tą swoją władzą. Tak, tego uzdrowię, a tego nie. Tutaj okażę jakiś cud, a tutaj nie. Że Pan Jezus nie dokonuje cudów w sposób taki, wyleciało mi teraz słowo, uznaniowy właśnie, taki, że to teraz On decyduje o tym, że kogoś uzdrowi. Nie, Jezus jest całkowicie pokorny wobec działania Ojca. Pamiętamy ten fragment z listu do Filipian. On istniejąc w postaci Bożej nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, lecz ogołocił siebie. I ogołocił siebie także z tej woli rozporządzania tą władzą, którą ma od Ojca. Szafowania na lewo i prawo. Temu okaże tą łaskę, a temu nie. Tylko Jezus jest wpatrzony w Ojca i jeśli dokonuje się jakieś uzdrowienie, jakiś cud, to tylko dlatego, że Jezus go rozeznaje w Duchu Świętym, że Ojciec tego chce w tym momencie. Że Jezus jest ubogi, można powiedzieć, i nie daje z siebie, ale daje z tego, co rozpoznał w Ojcu i czyni to w Duchu Świętym. Czyli moment wiary, zawierzenia. Jezus jest Bogiem, ale stając się człowiekiem potrzebuje takiego zawierzenia jak my. I to w tym zawierzeniu dokonują się wszystkie Jego uzdrowienia i cuda i tego też pragnie on nas. Żebyśmy czasem nie uwierzyli, że mamy jakiś szczególny charyzmat w takim rozumieniu, że to leczy jakieś gdzieś moje kompleksy w konkretnej jakiejś wspólnocie, wobec jakiejś grupy ludzi, w relacji, zwłaszcza takich relacjach, które nie są równomierne, właśnie rodzic wobec dziecka, spowiednik wobec spowiadającego się, kierownik duchowy wobec osoby, której kieruje, tylko to nie może być jakiś rodzaj Nadużycia jakiejkolwiek władzy ludzkiej, która często kryje się też pod władzą duchową, tak? Że używam argumentu Pana Boga i komuś zamykam usta, bo już nie ma. Jak Pan Bóg tego chce, no to już nie ma żadnych argumentów i w ten sposób można komuś łamać wolę. I myślę, że uczniowie dlatego nie mogli wyrzucić tego ducha, dlatego że ten duch, który trzymał tego człowieka w niewoli, to jest duch pychy. Zły duch jest pełen pychy i nie można pychą go wyrzucić. Można go wyrzucić tylko pokorą i ufnością. Wobec ufności zły, wobec naszej ufności, jaką mamy wobec Boga, szatan jest całkowicie bezradny. Tego nie ma władzy nad tym, bo nie rozumie, czym jest ufność i jest bezradny wobec naszej ufności wobec Boga.